Anna Sobańska. Być z kimś. Nie chcę być z kimś, kto ze mną wytrzymuje. Chcę być z kimś, kto nie może beze mnie wytrzymać. Nie chcę być z kimś, kto mi nie przerywa, gdy czytam książkę, lecz z kimś, kto przerywa czytanie pocałunkiem. Nie chcę być z kimś, kto może spać koło mnie, tylko z kimś, kto nie wyobraża sobie spać beze mnie. Nie chcę być z kimś, kto potrafi żyć ze mną, lecz z kimś, kto nie potrafi żyć beze mnie. Czytał Bogdan Dmowski.